W ostatnim tygodniu mieliśmy przełom na rynku złotego. Polska waluta wpierw traciła, biła kolejne rekordy słabości. Przypomnę, że dolar był w pewnym momencie wart powyżej czterech złotych, a sytuacja odwróciła się w czwartek i w piątek. W czwartek poznaliśmy zapiski z posiedzenia Rady Polityki Pieniężnej we wrześniu. Wydawało się, że tam nic ciekawego nie będzie, a okazało się, że był zgłoszony wniosek, uwaga, o podwyżkę stóp procentowych do poziomu dwóch procent, czyli de facto o sto dziewięćdziesiąt punktów bazowych do góry. No i jest realne, że taki wniosek nawet by nie miał poparcia przy Jastrzębiej Radzie, no bo tak nikt nie robi, że podwyższa stopy nagle mocno w górę, ale to jest sygnał, że w Radzie są osoby, bądź osoba, która wyraźnie się nie zgadza z polityką prezesa Glapińskiego i jakby no niejako bije na alarm, tak, żeby już coś zacząć robić, bo inflacja ucieka coraz bardziej w górę. No i rzeczywiście dane piątkowe, które poznaliśmy, pokazały na poziomie pięć przecinek osiem dziesiątych procent rok do roku we wrześniu i już coraz bardziej mówi się o tym, że inflacja pod koniec roku sięgnie poziomu nawet siedmiu procent. No i tutaj myślę, że takie dane raczej będą skłaniały R P P do tego, żeby zmienić swoje podejście. Ja wiem, że miesiąc temu było posiedzenie i mieliśmy, mieliśmy przekaz, że nic się nie zmieni, ale sądzę, że sytuacja się troszkę wymyka spod kontroli i taka podwyżka stóp procentowych o piętnaście punktów bazowych, która przypomnę, że już trzy razy była zgłoszona i trzy razy wniosek przepadł, tym razem może znaleźć poparcie wśród większości członków Rady. Tak, tak myślę, więc środa może przynieść podwyżkę stóp tą symboliczną o piętnaście punktów bazowych i pod to złoty wyraźnie zyskuje. Dzisiaj dolar jest notowany po trzy złote dziewięćdziesiąt trzy grosze, co jest poziomem o osiem groszy niżej niż w czwartek, więc widzimy, że sytuacja się zmieniła, złoty odrabia straty z września, no i zobaczymy, czy Rada spełni oczekiwania rynków.